Holy shit.
Oni to wszystko mierzyli, nie?
I ja pamiętam, że oryginalną ładowarkę do padów kupiłem taniej, bo ja ją kupiłem z drugiej ręki jako nówkę, ale od kogoś,
Praktycznie pod, pod pad.
Montreal is not only the second largest French-speaking city in the world, but it's home since nineteen seventy-eight to the Canadian Grand Prix.
osoby prywatnej. I ja chyba za nią dałem wysyłką około stówy. I tak było taniej, bo ona kosztowała chyba sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt normalnie.
The name Villeneuve looms large over this one, but who can write their own legends today?
Ale jestem zadowolony, nie? Także jak, jak ten,
With top
No
to, to
speeds of around
ja, ja miałem
oryginał, nie?
two hundred and ten miles per hour heading into the overtaking opportunity at turn thirteen, the two point seven miles of the Circuit Gilles Villeneuve are some of the quickest on the Formula One calendar.
do P S cztery taką małą z Allegro coś tam i ona zawsze ładowała, nie? Jeszcze pokazywały się fajne diody, bo była taka dioda w postaci pada namalowanego i się świeciło najpierw na czerwono, a potem na zielono, że już naładowane, to to działało, nie?
There are fourteen corners in total, with sixty percent of the lap taken at full throttle, and average speeds clock in
Także no tutaj pewnie też trzeba
No ja z tą
at about a hundred and
trafić, ale no wiadomo, że
piątkową miałem
thirty miles
lepiej
problem
per hour.
inwestować.
akurat. No, do... no jestem zadowolony z oryginału, nie?
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Bardzo. Nawet szczerze zobaczę, ile kosztuje ładowarka oryginalna.
A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Może nie będzie aż tak droga. Allegro.
As we continue through the rest of the grid today, we have Piastri, Villeneuve, Aiden Jackson, and Tsunoda,
Ładowarka P S pięć. Jak to wpiszemy? sto trzydzieści złotych kosztuje oryginał.
czterdzieści?
Mayer, Colapinto, Russell, and Ayrton Senna, Bearman, Lawson, Lando Norris, and Sainz, Albon, Gasly, Esteban Ocon,
No to nie tak źle. Chociaż na Allegro można znaleźć oryginalną nawet za sześć dych. X COM sto trzydzieści.
Używa, używana za osiemdziesiąt.
and Michael Schumacher, Bortoleto, Antonelli, Doohan, and Nico Hulkenberg rounds off the grid.
Powystawowa za stówę. Czyli w opakowaniu, ale powystawowa z jakiegoś kiwie skąd.
That's it then, it's time to go racing
Nie tak źle ci
To sto
as we head down trackside
powiem.
dwadzieścia złotych.
for today's race.
Tu ja widzę nowa.
And alongside me today, a man who I'm always pleased to see join me in the commentary box, Anthony Davidson.
Czyli między sto trzydzieści i sto dwadzieścia. Nie ma tragedii.
Oh, Canada. Oh, oh, Canada. What a track this is, and what a challenge for the drivers this weekend.
Też sobie, jak już nie będę miał na co kasy wydawać, to sobie sprawię, bo też pady są dwa już w domu.
Long, long straights, heavy braking zones, and a very green surface to start with.
Dobra sprawa to jest. Ładowareczkami.
All about the braking, all about firing your car over the curbs, the way you have to dance the car over the curbs, particularly in turn three and turn four, close to the barriers on the right-hand side. Wall of Champions as well, waiting for you right at the end of the lap.
Dobra, pojedziemy sobie jeszcze w Kanadzie. Dzika Kanada. Proszę Państwa. No i F jeden w Kanadzie jeździ mi się dobrze, a w Gran Turismo jeździ mi się niestety źle.
Here we go then, the formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race.
Znaczy bez rewelacji, no tak powiem.
Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race? Well, we'll soon find out.
Ten tor w Gran Turismo Kanada jest strasznie moim zdaniem wąski. On jest jakoś tak trochę źle zrobiony, nie wiem. Dziwnie. Tutaj, tutaj jest...
A Yas Marina, tak mniej więcej?
Yas Marina jest generalnie spoko zrobiona. Jeździ mi się dobrze i tu, i tu.
As the cars come back towards the grid to line up For the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium, failing that, within the points.
Jest, jest okej, ale Kanada, jeżeli chodzi o F jeden, fajnie się jeździ, szeroki tor, bo też szerokie bolidy, ale w Gran Turismo ten tor jest moim zdaniem źle zrobiony, bo jest bardzo wąski, jakieś takie odnoszę wrażenie, nie? I skrzywienie mam, że za wąsko, jakoś tak dziwnie. Jakiś ten tor mi się taki mały w ogóle wydaje, on jest taki jakiś krótki, ja nie wiem. Dziwne mam wrażenia z Gran Turismo, jeżeli chodzi o Kanadę, nie?
No on taki klaustrofobicznie jest, to taki.
Klaustrofobicznie, dokładnie, a w F jeden bardzo fajnie mi się jeździ w Kanadzie, ja lubię w Kanadzie jeździć. Nie wiem, dziwne to jest. Kurde, znowu z dwunastego miejsca słabo. Jak na Kanadę to bardzo słabo.
Dzisiaj już choinka ubrana, bo młodzi ubierali z ekipą swoją. Okazało się, że lampki nie działają.
Chyba my chyba w tym roku będziemy mieć żywą choinkę wyjątkowo. <laughs>
Ja bym chciał, ale u nas nie ma miejsca, nie? U nas taka musi być sztuczna i w ogóle.
Coś, coś, coś mi, coś mi tam przebąkiwali, że będzie chyba żywa. Ok.
Fajnie mieć taką wielką, dużą, naprawdę wypasioną, ale weź to ubieraj, weź potem to rozbieraj.
A no wiadomo, nie?
Powiedz mi, by the way, rozbierania. Najdłużej to kiedy miałeś choinkę ubraną w domu?
Najdłużej? My to tak, znaczy się, no my nie wiem, tak szczerze powiedziawszy, to w, tak gdzieś w połowie stycznia ściągamy, nie?
Taki rekord, kurwa. Człowieku, ja to miałem do kwietnia raz.
O ja ci pierdzielę, co ty gadasz?
No, dzieciakom tak się podobało, to oni byli młodsi, nie? Tam mieli po pięć sześć lat. To oni nie chcieli rozbierać. Ja mówię, dawajcie, bo to Wielkanoc zaraz.
Ja nie mogę.
<laughs> Rozbierały to.
Nie no, my tak połowa stycznia to my tak już...
Ogólnie to się powinno choinkę chyba do kolendy, nie? Ale zależy tam, bo też różnie ta kolenda wypada.
No tak.
Potem jak już ksiądz wyjdzie, kto go wpuszcza, ten go wpuszcza, kto nie, to nie, ale, no, ale po wizycie się wtedy jakoś tak tradycyjnie rozbierało.
Tak.
Ale w tym roku ubraliśmy ją szybciej, bo w, tak naprawdę w tamtym roku ubraliśmy ją weekend przed świętami, a teraz no, można powiedzieć, że dwa weekendy.
Okay, D R S is now available.
No ja myślę, że teraz y, jakoś też, kurczę, chyba weekendowo będziemy ubierać choineczkę, nie? W poniedziałek dwudziesty drugi, wtorek dwudziesty trzeci, no w śro-, w środę Wigilia, no to mi się wydaje, że weekend będziemy ubierać.
No, ostatni, ostatni prawie że to. No niektórzy otw- ubierają na bezpośrednio na e, Boże Narodzenie, nie?
Great manoeuvre, you made it look so easy.
No tak, tak.
dwudziestego czwartego. Fajnie, że wolne mamy w tym roku, bo to kurde też w środku tygodnia święta wypadają i weź tu pracuj, kurde.
Już to.
Ja mnie wkurwiają ci ludzie. Po co oni wrzucają zdjęcia i filmy na rowerze z, z wakacyjnego okresu? Nie ma wakacyjnego okresu.
<laughs> Teraz w grudniu?
Ty.
Śmiesznie.
You need to give that place back, I'm afraid. That was an illegal overtake.
Bardzo śmiesznie.
Śmieszni ludzie, kurde.
Kurde, z dwunastego miejsca znowu muszę walczyć o pozycję. Holy shit. Przynajmniej nie są nudne te odcinki. <laughs> Coś się dzieje, coś się dzieje.
No tak, jak powalczysz trochę. Nie, kurde, ty od, z pierwszego miejsca jedziesz sobie.
No, to jest nudne, a tak przynajmniej się przebijam, nie?
Jedziesz do finału.
Finał Ligi Mistrzów, co ty gadasz?
Strzelaj, Cristiano. Dzisiaj strasznie szybko czas mi leci tu już, kurde, ty.
Dobrze, dobrze.
trzynasta zaraz. Ja dwie rzeczy tutaj ogarnąłem tylko.
<laughs> To dużo.
Muszę przyspieszyć.
Bardzo dużo.
Znaczy wiesz, ja ci powiem tak, jest dzisiaj poniedziałek, tydzień, tydzień z groszem do świąt i ci menadżer mówi, że ani jakiegoś wolnego dnia ekstra nie dostaniemy, między świętami też pracujemy.
I...
Chłopaki się dowiedzieli, że do osiemnastej w Wigilię mają być w robocie, wkurwieni są podobno masakrycznie.
O Boże.
Masakrycznie. Także no tutaj się tak, wiesz, to tak chciała trochę, nie? Cały rok jakby pracujesz, żeby ten okres świąteczny był fajny, bo to też y, okres y, na premię.
No, no na pewno nie jest to motywujące w żaden sposób, nie?
No bardzo, bardzo. I to tak w głowie to zostaje, nie? Bo mówię, a w przyszłym roku pierdzielę, nie będę tutaj się starał podaprogramowo, jak tak nic z tego nie ma. A, a góra nasza, no mogłaby tutaj wyciągnąć jakieś, ale że może być trzydzieści złotych różnicy i że nie ma sensu czekać. Ja mówię, ale panie kochany, panie kochany, jak taki Ratchet i Clank kosztuje czterdzieści złotych, a na grze innej można wyciągnąć trzy dyszki, to jak to nie ma sensu?
No, no właśnie.
Przecież to jest prawie, prawie dwie gry różnicy, nie? dziesięć złotych czy tam piętnaście dopłacasz do portfela i kurde kupujesz kolejną grę, także no tutaj nie ma co bananować, cebulować i tak dalej, ale jak jest okazja, żeby sobie wykorzystać, to czemu nie wykorzystać? No to ja bym się ucieszył, jakby trzydzieści, jakbym trzydzieści złotych na ziemi znalazł, to bym się ucieszył, zadowolony byłbym.
Cebula power. No, ale nie rób, nie rób cebuli, nie rób.
No nie będę, ale będę.
Nie rób cebuli, nie rób.
Idę albo nie idę.
No, no idę.
Cały, cały świat wsiąkł. Cały świat wsiąkł.
Dobra, pani jest trzecie miejsce. Ja pierdzielę, zapierdzielamy jak rakieta. Jak ołówek, ołówek.
Ołówek.
Gap to your teammate behind, seven point five
Musisz ćwiczyć, bo będziesz chudy jak
Jak
seconds.
ołówek.
ołówek. Teraz walczymy o miejsce drugie. Radosław, co tu się dzieje? To jest walka, nie jak w Gran Turismo.
Tak. Gran Turismo to nie ma walki.
Jedziesz za botami.
Jak ktoś popełni błąd, to wtedy zyskujesz, ale walki nie ma. Najgorsze jest to, że czarna mi już pluje, pla- pluje mi plany. Kumasz to? Ale ona pluje jadem, to się zgadza.
Czarna, czarna, niech uważa, uważa, bo ja zaraz jej tam plany pozmieniam.
Now, keep taking care of them.
Radosława porywam, święta.
Gamingowo i elo.
Nie, nie, nie na święta. Na święta nie. Na święta to ona powiedziała, że wywalone i już nawet nas próbowali zapraszać, że mamy dwudziestego piątego i szóstego przyjechać. Powiedziałem, że nie mam czasu aktualnie, może za rok, ale tu chodzi o to, że w ten, w ten weekend, co ma być przedświąteczny, też chciałem tak na grubo pograć, a tutaj wiesz, jakieś lepienie pierogów, jakieś tutaj sprzątanie.
<laughs> No. No, świątecznie, świątecznie.
Mówię, ja nie mam czasu. Ja nie mam czasu. Mówię, z jakiej okazji? Ona ze świąt. Ja mówię, ale kto te święta obchodzi? No Jezus się rodzi. Ja mówię, on ma, on ma urodziny, nie ja, niech posprząta.
<laughs>
To Lenisant niech tu pomoże, a nie.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
Grubo, grubo.
Nie będę liczył, kto tutaj więcej zrobi.
Dobra, udało się wskoczyć na miejsce drugie z dwunastego, ale jestem zajebisty. Będzie podium!
Nie będę liczył.
Jeszcze pit stop muszę przeżyć. Czas Leclerc dosyć kiepściutko, co tak wolniutko jedzie? Co ty tak, Leclerc, powolutku jedziesz? Naciś to na tym Ferrari, bo cię cycuszek wyprzedzi. Leclerc! Nie podobały te memy po sezonie F jeden, jak Ferrari w hasioku leży, nie? <laughs> Zezłomowane, nie? Masakra.
Szkoda tego Ferrari, bo ja to tam kibicowałem zawsze. Schumacher, te sprawy, kurde.
O, średnio, średnio.
Schumacher Ferrari jeździł, nie?
Ferrari zdobywał mistrzostwa, no. Dwa mistrzostwa zdobył w Benettonie.
Kurde, ja będę musiał się chyba do Daniela odezwać, z którym jeździłem na rowerze, bo to też jest taki gracz. Może on by był zainteresowany ze streamowaniem. Dawno nie gadaliśmy. Też od maja.
No widzisz, może.
To jest ten, co tam na Kirę nagrywał.
No.
Ten, co na Kirę nagrywał.
Niby chciał coś.
I on też ma P S pięć i w ogóle. Ale będzie trzeba w klawiaturę zainwestować, to ja naciskam
Oh, mate, you made that look easy.
Kurde, ja też mam kiepską
przyciski i one nie wchodzą.
Nice work. That's why I love working with you.
klawiaturkę, ci powiem.
Ja ci powiem, że ja mam bardzo starą, ona z siedem osiem lat ma już, to jeden z pierwszych mechaników, ale działała i to długo.
Smashed it.
A teraz już te
O, to moja ma sześć lat.
In this lap, in this lap, push now.
sześć lat. Też by się, też bym ją chciał zmienić, ale jakbym już teraz, jakbym już teraz miał kupować klawiaturę, to już też coś droższego, nie?
Logitecha to może.
Tak trzysta czterysta złotych, nie?
Albo czekaj na ten. Czekaj na współpracę z Logitechem.
Te.
Wysyłać do darmo.
Mhm.
<laughs> A tymczasem pięć lat później, kurwa, moja klawiatura już ma czternaście lat.
<laughs> Kurwa, Logitech, dawaj tą klawiaturę nową, gamonie!
<laughs> Nie działa. Gamonie, kurwa.
Gdzie jest moja klawiatura?
Ja ci powiem co jak co, ale my byśmy fajniej reklamowali te wszystkie produkty. To naprawdę te firmy marnują potencjał nasz.
Raczej tak.
W ogóle.
I przede wszystkim cieszył z tego, a nie, że a no kolejna,
Don't forget, box this lap.
Tak.
dobra, tam do kąta <laughs> je, nie?
No dokładnie, dokładnie, ale taka jest prawda. Taka jest prawda.
Gościu szafę otwiera, a tam chłopie pięćdziesiąt klawiatur się wysypuje. O kurde, ale się nazbierało tego.
Wiesz, ci top, top streamerzy, co mają współpracę, to sami pokazują.
Chyba trzeba, chyba giveawaya trzeba zrobić, nie? <laughs>
Oni sami pokazują to na streamach, że oni nawet tych kartonów nie otwierają. To wszystko leży.
Nie, bo oni to dostają i to oni to odkładają, nie?
Nie mówią, że nie mają czasu albo coś. No. I ziomki ich przyjeżdżają i sobie wybierają.
I im wysyłają, a oni to odkładają tylko, nie?
Dokładnie.
Niestety. To jest lipa, nie?
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Last stop. No i mamy założone opony twarde, twardy, najtwardsza mieszanka.
Hard, harder. Harder, harder.
I byłem drugi, wyjechałem na swoim miejscu dwunastym, czyli na tym miejscu, z którego startowałem. To był pit stop, Boże złoty.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Teraz musimy znowu odrabiać. Musimy ich gonić.
Zaraz jakiś, zaraz jakiś ekspert w komentarzu napisze, że nie trzeba było do pit stopa wjeżdżać.
No.
Że się nie znasz. Żebyś zaczął grać w F jeden, bo się nie znasz.
Tak, nie znasz się, chłopie, w ogóle.
Weź, weź zacznij grać w F jeden.
Race four point eight seconds.
Elegancko skoczyłem na miejsce czwarte, ale dobrze, dobrze, bo jeszcze dwóch zjedzie do pit stopu, więc wrócimy na miejsce drugie. Wszystko under control. Under control.
A powiedz mi, pod, pod, podoba ci się taki super ekstra szeroki monitor, że aż widać, e, okna po bokach w samochodzie i tak dalej?
Nie.
Powiem, że mnie to nie kręci. Też tak się nie podoba.
W ogóle. Nigdy mi się to nie podobało i mi się to nie podoba.
Mi też, mi też, kurde.
The car behind you's just come in for the hard tyres.
Jakoś tak, wiesz, te monitory na bokach, żeby te boki było widać, to
Car behind
Nie, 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 to mi
tylko na
is
się nie
zdjęciach
running hard tyres.
podoba. Nie.
wygląda. Mi też jak.
Ja wiem, że to ludzie kupują do symulacji bardzo mocno i wtedy mają środek, te okna po boku, ale mi się to w ogóle nie podoba.
No mi też, nie? Nawet jakbym dostał za darmo, to bym ten monitor inaczej.
Nie jestem fanem tego po prostu, nie? Mówię, ja jedyne co faktycznie chcę, to chcę sobie tą dwudziestkę czwórkę na dwudziestkę siódemkę wymienić jeszcze, nie?
Wolę czysty widok. No to tak, to polecam, bo te większe monitory to tak już inną.
Żeby był... Ale dwadzieścia siedem to jest tutaj taki maks, nie?
No Norman na przykład na telewizorze siedemdziesiąt pięć cali gra.
Nie, nie, to ma.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak on tam ma to ustawione, kurde. Cała ściana pewnie, ale no. Tutaj ciężko wzrokiem to ogarnąć, kurde, to wszystko tak
Great work. That's a new fastest lap of the race.
No ja sobie wtedy tą dwudziestkę czwórkę dwa K przez, przeniosę w miejsce Full H D K, Full H D K sprzedam, nie?
dookoła.
A dwudziestkę siódemkę też będę miał dwa K.
Tyle.
Cześć Boże.
Dobry, dobry.
Dzień dobry. Marianku, jeszcze siedem okrążeń mi zostało, wiesz?
Dobra, spoko. Spoko, loko.
Po prostu.
A ty nie jesteś za Apoem?
Maciuś?
Jeszcze raz.
No.
Maciuś by pograł chętnie.
Poe, Poe bym zagrał, grałem trochę w jedynkę. Ale to jak będzie dopiero free to play. <laughs>
No to nie wiadomo, kiedy to będzie, nie?
No oni by zapowiedzieli, wiesz, już chyba w tamtym roku, że będzie, wiesz, free to play.
A, już w tamtym roku miał być, no dokładnie.
Tak, tak. Na razie to coś cicho o tym, nie?
A teraz dopiero, teraz dopiero klasa dodatkowa wyszła. Teraz druida wrzucili na dniach.
Hmm.
To Kamil wczoraj druidem grał.
A ile to kosztuje?
sto trzydzieści złotych.
sto trzydzieści złotych. Tak.
sto trzydzieści złotych i dostajesz skidy, dostajesz jakiegoś tam golda czy diamenty na wydanie w sklepie.
Ale tak jak, jak już grasz jakąś tam postacią, to już to ci zostaje, nie? To nie jest to żaden early access, że wiesz, że zapis zostaje tylko na tej postaci, to ma zostać.
Wszystko ma zostać. Wszystko ma zostać. Chociaż też dopiero Adam dzisiaj z pracy mi powiedział, że tam co sezon trzeba robić nową postać, bo stara już nie ma sensu, nie? Że też trzeba być no jak w Diablo, no dokładnie, w Diablo te zmiany wchodzą takie, że lepiej zacząć od nowa.
No tak jak w Diablo, jak sezony wchodzą, nie?
To mnie troszeczkę tak zniechęciło, szczerze mówiąc. Bo tego nie wiedziałem.
A ile osób chętnych jest?
No w tej chwili wygląda na to, że trzech jest co najmniej. A jeszcze tam właśnie Gwyn i, i jeden kumpel.
Aha, aha.
A do sześciu można grać, nie? Bo to też nie jest tak, że nie, nie, nieograniczona liczba.
Kurde, muszę przekminić temat, nie? Trochę muszę się też zainteresować tym.
Sześciu graczy.
Ale co nie,
Crossplay jest.
ale nie wiadomo, czy tam jest ym, granie online za frajer, czy to musisz mieć plusa do tego wykupionego, jak grasz na playce.
Yellow flag.
No właśnie.
Okay, be aware there's an incident in the next part of the track.
No właśnie.
No overtaking through the yellow flags.
Podejrzewam, że pewnie plus jest potrzebny na pewno, to wszystkie gry praktycznie plusa potrzebują.
Zajebiste pytanie.
Green flag.
Zajebiste pytanie ci powiem. Chociaż ci powiem, że teraz ja plusa nie mam wykupionego, a działa, nie?
That was the fastest lap of the race.
Tak?
Keep this up. Well done.
No.
No wiesz, może też to daje to, że kiedyś będzie, wiesz, free to play gierka i nie będzie wymagany ten plus, nie?
Ale to... Chociaż nie wiadomo.
Nie będziesz mógł mieć żadnych subskrypcji.
Ciężko powiedzieć.
Ale, ale ty żeś teraz zajebiste pytanie i żeś mi uświadomił teraz, kurwa.
E,
Że ja chciałem sobie grę kupić, a tu jeszcze plusa będzie trzeba wyjebać.
Okay, Liam. Right, we've got some clear track in front of
O.
Możliwe, bo ja podejrzewam, że raczej ta gra nie będzie za friko na zasadzie bez plusa, tylko trzeba będzie tego plusa jednak mieć.
us, so let's make best use of it and make the next lap a quick one. You got this. Copy that. Copy that.
Ale żeś mnie teraz, kurwa, obudził. Bo to wtedy odpada, no ja nie kupię teraz plusa, żeby w jedną grę, kurwa, grać.
Tutaj trzeba...
Ja tam kupuję plusa i tak.
O to, to nie.
Ja tam i tak kupuję plusa, bo ja gram w gierki, które wymagają tej subskrypcji. No teraz właśnie pytanie z tym P O E, jak to wygląda, bo też wiadomo, jak to będzie trzeba mieć plusa, też nie każdy będzie kupował tam na przykład co miesiąc, nie? Regularnie, żeby pograć parę rundek, nie?
No need to worry. Five seconds.
No i widzisz, Radosław? No i widzisz? No i musisz wrócić do planu, do planu oryginalnego.
Nie na, kom-, na kompa będzie. Pytanie, czy mi...
Gran Turismo dodatek.
Pytanie, czy... Nie, nie, nie. Po prostu ja sobie kupię to i na lapku będę grał, nie? Ja myślę, że laptop na spokojnie odźwignie tę grę.
Wiesz?
Na pewno.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine.
Ja myślę, że się spali laptop na to.
Be aware that we're gonna start to see a loss of power.
Co ty gadasz?
<laughs>
<laughs> Ja tu biegam. Pożar, pożar, uciekajcie.
Po prostu odpalisz pół godziny pograć i pst, i ciul, nie?
Ludzie, pożar!
I czarna będzie filetem gasić laptopa. Koniec.
Ludzie, pożar!
This lap of the race so far.
Good job, fastest lap. No i bardzo dobrze, to mi się podoba i tak ma być. Jedziemy tutaj, dobrze chłopaki robią, dobrze pracują, wszystko jest dobrze, generalnie fajnie.
Jeszcze też musimy wypróbować, spróbować, e, i tak dalej, podzielić się kontem jednym. Jeszcze to można by było na spółę sobie kupić, nie?
Co podzielić kontem? A, te P O E, tak?
Podzielić się kontem.
To co gadał Wroclex?
Nie.
To.
Tak, tak. No znaczy w sensie, żeby w- razem sobie opłacić yy, P S Plusa.
A plusa.
Żeby sobie opłacić plusa, no.
Ale to czekaj, jak on to gada, że jeden kupuje, tak?
A drugi się loguje na to samo konto, nie?
I drugi, drugi po prostu musi dostać pasy tego, te, tego konta i te konto musi jakby sobie po prostu zalogować się na nim na swoim, na swojej konsoli i jednorazowo je zostawić, ale potem na swoim koncie gra.
Tak, jednorazowo. Dokładnie.
To, to jakoś tak działało.
Tak. Tak.
Okay, that's four seconds to the next car.
Jednorazowo trzeba się tylko zalogować, na przykład ty na moje konto, nie?
Push, push.
To znaczy ja, tak i no i muszę je zostawić chyba u siebie na konsoli, nie?
I już na wszystkich kontach będziesz miał neta.
Na, na czas tego plusa jakby, nie?
Tak, tak, trzeba, tak, tak, tak. Musi być zaufana osoba.
Znaczy no to tak działa, bo ja kiedyś kupowałem te kont, yy, plusa na dwa tygodnie. Dostawałem pasy do konta.
No.
Maila i hasło i logowałem się na konto i te konto potem musiałem zostawić u siebie na konsolę i przelogowywałem się na swoje i miałem dwa tygodnie i tak plusa na swoim, nie? Potem te konto po prostu używałem.
No.
Oni jednorazowo takie konto tworzyli, nie? Jakby. To jakoś tak działało.
Ty Uzumaki jak kupujesz? Na miesiąc?
Jeszcze raz?
Ty na trzy miesiące kupujesz? Na miesiąc czy jak?
Nie, wiesz co, ja zawsze biorę Essentiala na miesiąc, ten najtańszy i najkrótszy.
Okay, final lap. Let's go. Final lap.
Okej, final lap.
To mi to psuje tutaj moją wyobraźnię sensacyjną.
You're increasing the gap on the car behind
Odnośnie P O E.
No.
by five tenths a lap.
Już płacił, zniszczył ci marzenia.
Zniszczyło.
Teraz co? P Z?
A niby tutaj, tutaj w opisie na P S N nie jest napisane, że do gry online wymaga P S Plus, bo zawsze to jest yy, napisane, jeżeli gra tylko i wyłącznie tak działa na necie.
Jeszcze na kompie.
Holy shit.
Oni to wszystko mierzyli, nie?
I ja pamiętam, że oryginalną ładowarkę do padów kupiłem taniej, bo ja ją kupiłem z drugiej ręki jako nówkę, ale od kogoś,
Praktycznie pod, pod
Montreal is not only the second largest French-speaking city in the world, but it's home since nineteen seventy-eight to the Canadian Grand Prix.
osoby prywatnej. I ja chyba za nią dałem wysyłką około stówy. I tak było taniej, bo ona kosztowała chyba sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt normalnie.
The name Villeneuve looms large over this one, but who can write their own legends today?
Ale jestem zadowolony, nie? Także jak, jak ten,
With top
No
to, to
speeds of around
ja, ja miałem
oryginał, nie?
two hundred and ten miles per hour heading into the overtaking opportunity at turn thirteen, the two point seven miles of the Circuit Gilles Villeneuve are some of the quickest on the Formula One calendar.
do P S cztery taką małą z Allegro coś tam i ona zawsze ładowała, nie? Jeszcze pokazywały się fajne diody, bo była taka dioda w postaci pada namalowanego i się świeciło najpierw na czerwono, a potem na zielono, że już naładowane, to to działało, nie?
There are fourteen corners in total, with sixty percent of the lap taken at full throttle, and average speeds clock in
Także no tutaj pewnie też trzeba
No ja z tą
at about a hundred
trafić, ale no wiadomo,
piątkową miałem
and thirty miles
że lepiej nie
problem
per hour.
ryzykować.
akurat. No, to, no jestem zadowolony z oryginału, nie?
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Bardzo. Nawet szczerze zobaczę, ile kosztuje ładowarka oryginalna.
A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Może nie będzie aż tak droga. Allegro.
As we continue through the rest of the grid today, we have Piastri, Villeneuve, Aiden
Ładowarka P S pięć. Jak to wpiszemy?
Też
Jackson, and Tsunoda,
sto trzydzieści złotych kosztuje oryginał.
czterdzieści.
Mayer, Colapinto, Russell, and Ayrton Senna, Bearman, Lawson, Lando Norris, and Sainz, Albon, Gasly, Esteban Ocon,
E, to nie tak źle. Chociaż na Allegro można znaleźć oryginalną nawet za sześć dych. X COM sto trzydzieści.
Używa, używana za osiemdziesiąt.
and Michael Schumacher, Bortoleto, Antonelli, Doohan, and Nico Hulkenberg rounds off the grid.
Powystawowa za stówę. Czyli w opakowaniu, ale powystawowa z jakiegoś kiwie skąd.
That's it then, it's time to go racing
Nie tak źle ci
To sto
as we head down trackside
powiem.
dwadzieścia złotych.
for today's race.
Tu je widzę nowa.
And alongside me today, a man who I'm always pleased to see join me in the commentary box, Anthony Davidson.
Czyli między sto trzydzieści i sto dwadzieścia. Nie ma tragedii.
Oh, Canada. Oh, oh, Canada. What a track this is, and what a challenge for the drivers this weekend.
Też sobie, jak już nie będę miał na co kasy wydawać, to sobie sprawię, bo też pady są dwa już w domu.
Long, long straights, heavy braking zones, and a very green surface to start with.
Dobra sprawa to jest. Ładowareczka, nie?
All about the braking, all about firing your car over the curbs, the way you have to dance the car over the curbs, particularly in turn three and turn four, close to the barriers on the right-hand side. Wall of Champions as well, waiting for you right at the end of the lap.
Dobra, pojedziemy sobie jeszcze w Kanadzie. Dzika Kanada. Proszę Państwa. No i F jeden w Kanadzie jeździ mi się dobrze, a w Gran Turismo jeździ mi się niestety źle.
Here we go then. The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race.
Znaczy bez rewelacji, no tak powiem.
Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race? Well, we'll soon find out.
Ten tor w Gran Turismo Kanada jest strasznie moim zdaniem wąski. On jest jakoś tak trochę źle zrobiony, nie wiem. Dziwnie. Tutaj, tutaj jest...
A Yas Marina, tak mniej więcej?
Yas Marina jest generalnie spoko zrobiona. Jeździ mi się dobrze i tu, i tu.
As the cars come